Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w materiale dość luźnym, takim audiologu dość luźnym, ale poświęconym ważnej rzeczy, ważnej produkcji, mianowicie GTA V, które to wychodzi na dniach, dokładnie 17 września. No i tak na początku chciałem Wam powiedzieć, żebyście się nie spodziewali zbytnio trailera czy gameplaya właśnie w tym materiale. Jest to materiał, który miałem zrobić już wcześniej, po prostu troszkę pogadać o tej grze, bo jest o czym gadać, a ja jako youtuber, który chce się jakoś tam identyfikować z tymi grami, no to na pewno takiej produkcji nie mogę pominąć, tym bardziej, że ja jestem wielkim zwolennikiem, wielkim fanem tej serii i gram od lat najmłodszych, ale o tym opowiem później, jak się to wszystko zaczęło, bo będę chciał troszkę tu pobablać w sumie. Jest na to okazja, więc czemu by nie skorzystać? Tak więc, no tak, może zacznę najpierw od tego GTA 5, co już zdołałem zaobserwować, co mi się tutaj podoba. No tak, na razie, jak wiadomo, to co jest dostępne w internecie, to pewnie sami dobrze wiecie. Ale kurwa ryma strzeliłem. <laughs> Dobra, tak przypadkowo. Ale te informacje, które są dostępne, to na pewno już jesteście z nimi zaznajomieni. No i tak, moje zdanie na ten temat jest takie, że gra zrobiła duży krok w porównaniu do GTA 4, które moim zdaniem było przekombinowane i w moim odczuciu w ogóle Rockstar próbował zrobić grę w miarę, próbował zrobić oczywiście grę dobrą, jak to oni, ale jakoś tak mi się wydaje, że nie przyłożyli się do tego, jakoś nie zbadali rynku, nie wiem dokładnie, ale jakoś to nie było to, co było przy pierwszym odpaleniu choćby nawet GTA San Andreas, gdzie każdy zasiadał i mógł w to normalnie grać przez cały czas, nie myśląc o potrzebach fizjologicznych czy o czymkolwiek, zapominając o całym Bożym świecie. Tak po prostu było, a w GTA 4 troszkę było z tym gorzej. GTA 4, co mi się najbardziej nie podobało, to ta grafika dość przynudzająca, taka zniechęcająca, ale okej, ale w GTA 5 jest to naprawdę fajnie zrobione. Są znów takie ciepłe klimaty, które są dobrze znane z GTA San Andreas, wszystkie tereny. Oczywiście mapka się różni sporo, ale jest ona dość obszerna, co trzeba przyznać. Jest jedno miasto, ale jest to miasto rozbudowane. No i gdy tak patrzyłem sobie na wstępne gameplaye na YouTubie, to naprawdę muszę przyznać, że całkiem to fajnie wygląda i ten obszar jest naprawdę niesamowity.
No i tak, już nie będę wspominał o masie wszelakich rozrywek, które nas czekają, bo to począwszy od tenisa, poprzez wszelkiego rodzaju wyścigi, kolarstwo samochodowe, no naprawdę tego jest multum. To już, bo to jest naprawdę temat rzeka, tak więc jeżeli bym się tutaj rozgadał na ten temat, to nie wiem, ile by materiał trwał. W każdym razie to jest rzecz, która mnie również bardzo zachęca i która na pewno będzie, której na pewno brakowało w jakimś tam stopniu w GTA 4, chociaż były te rzutki, były te kręgle, to wszystko, ale jakoś człowiek tak nie miał zbytnio ochoty, przynajmniej ja, nie wiem jak wy. No ale w GTA 5 już to będzie zmienione. No jak już mówiłem, ta kolorystyka ciepła taka, po prostu chcę się w to grać, jesteśmy na jakichś plażach, jakieś góry, to wszystko żyjemy tym po prostu i to mi się bardzo, bardzo podoba. Co innego, nowość, która zaskoczyła mnie, tu muszę powiedzieć, to jest wprowadzenie zwierząt, kurwa, dokładnie, wprowadzenie zwierząt, które zwierząt chyba w ogóle nie było nigdy w GTA, no to przecież z tego co pamiętam, były jakieś tam, pamiętam, ptaki w GTA 4, było coś takiego, co trzeba było zestrzelić, co to było? Gołębie chyba, tak? Gołębie. Cholera, wyleciało mi z głowy. No to chyba były jedyne zwierzęta, z jakimi mogliśmy się spotkać w GTA, w ogóle ze wszystkich, z całej historii Grand Theft Auto. No a teraz jest to dość urozmaicone, bo nie tylko psy, ale różnego rodzaju jakieś zwierzęta dzikie, więc zobaczymy, co z tego będzie jeszcze dokładnie tutaj. Nie wiem, ale to jest na pewno też fajne. No tak, jak już wspominałem wcześniej, oglądałem jakiś gameplay właśnie, nie wiem, czy to piracka wersja, w każdym razie gameplay jest i 15-minutowy bodajże, w którym kilka aspektów mi się wyjaśniło. Mianowicie sterowanie samochodów wydaje się identyczne jak to w GTA 4. To samo również poruszanie się naszego bohatera czy bohaterów, bo mamy trzech, to jest kolejna nowość. Tych nowości jest naprawdę multum, Rockstar po prostu nas miażdży tymi różnego rodzaju takimi duperelami, można by to nazwać, ale to w każdym razie jest bardzo ciekawy pomysł, wprowadzenie trzech bohaterów, o tym później. No i tak. O czym ja to mówiłem? No właśnie, sobie przegapiłem troszkę to, o czym miałem mówić. No ale w każdym razie, bo byłem przy zwierzętach, ale przeskoczyłem potem, aha, do sterowania pojazdami. Okej, przypomniałem sobie, jaki ja to świetny jestem.
No i tak, no jest ono bardzo podobne, jak już mówiłem, tak samo sterowanie postacią. No ale w sumie, no zobaczymy, jak mi się będzie grało, bo pamiętam, że w GTA 4 dość mnie irytowało nieraz, gdy nawet przechodziłem sobie przez jezdnię, samochód leciutko mnie stuknął, a ja po prostu się przewalałem jak jakiś matoł i zanim się pozbierałem, no to gdy w przypadku gdy nas policja goniła, to było już zbyt duża strata czasu. No i takowa rzecz kończyła się aresztowaniem. No, zobaczymy, zobaczymy. W każdym razie ten system jazdy może nie był taki uciążliwy. Samochody pamiętam, że miały strasznie miękkie zawieszenie. Nieraz mnie to strasznie irytowało, nawet gdy sobie tam wgrałem tekstury innych samochodów. No to pamiętam, że niektórymi potrafiłem na zakręcie wydachować. Jeżeli kombinowaliście sami z takimi podmiankami, to wiecie, o czym mówię. No, tak ta sytuacja się przedstawia. No ale okej, samochody, no co można powiedzieć o samochodach? Samochody raczej nie można się spodziewać, że będą to licencjonowane samochody pokroju Audi, chociaż muszę wam powiedzieć, że jest jeden samochód podobny bardzo do Audi R8, czy tam inne do Bugatti Veyron. Jest dużo takich, zresztą w przestrzeni całej historii GTA zawsze jakoś tak chciało, żeby były te samochody podobne do swoich odpowiedników w rzeczywistości. Oczywiście nie mieli możliwości, nie mieli prawa do przeniesienia do gry marek rzeczywistych, właśnie pokroju Audi, BMW czy innych super samochodów pokroju Lamborghini, Porsche. Dlatego starali się zawsze robić takie karykatury. Nieraz wychodziło im to okropnie, bo nieraz to raziło. To wyglądało dosłownie tak jak w Rosji się robi nieraz tanim kosztem samochód składak, czyli samochód, który ma światła z innego samochodu, zderzaki z innego, lusterka z innego, powiedzmy błotniki z jeszcze innego, wnętrze, fotele z całkowicie innego, no i po prostu jest mieszanka. Tak to podobnie nieraz wyglądało. Troszkę mnie to irytowało, no ale w końcu nie ma się co czepiać. Te samochody wyładniały trochę moim zdaniem. Chociaż tak na przestrzeni tych wszystkich części jakoś tak specjalnie, jak już wspominałem, nie miałem na co narzekać. To były takie pojedyncze incydenty. No i co tu mogę jeszcze powiedzieć o GTA 5? Jest dużo do gadania, naprawdę jest dużo. No ale może zacznę teraz, nawiążę teraz do poprzednich części. Skąd się wzięła moja miłość w ogóle do GTA? Zaczęło się to wszystko gdzieś w roku 2005, jak sobie łatwo to wszystko przeliczyć. Właśnie wtedy miało premierę GTA San Andreas. San Andreas, które chyba grał każdy i chyba każdy chyba chwali tą grę, bo jakoś nie słyszałem jakichś głosów takich, żeby ta gra była uznana przez kogoś za nieudaną, czy kompletną porażkę, czy pod jakimś tam aspektem niedopracowaną. Nieraz oczywiście zdarzały się bugi, czy jakieś inne niedociągnięcia, ale to była gra fascynująca. To były moje początki z GTA, tak wiem, Vice City wcześniej to wszystko, ale to muszę wam przyznać, że Vice City jakoś nigdy nie byłem zwolennikiem tej gry, nie byłem. Jakoś San Andreas, po premierze San Andreas stałem się ogromnym fanem właśnie Grand Theft Auto i tak już zostało. Vice City co prawda grałem przez chwilę, ale nie miałem jakoś tak wielkiej ochoty go przechodzić. Podobnie było z GTA 3, chociaż GTA 3 znów bardziej mi się podobało, pomimo tego, iż oczywiście jest starszą grą od Vice City. No ale tak już wracając do San Andreas, do gry, przy której spędziłem moje wczesne, no nie wczesne, przy której spędziłem już końcówkę, można powiedzieć podstawówki, klasę czwartą, piątą bodajże, 2005, no jakoś tak, gdzieś na przełomie tych właśnie klas. No i pamiętam, że po pierwszym uruchomieniu po prostu zgłupiałem, bo ten obszar, na jakim mogłem się poruszać, dowolność wyborów, po prostu eksploracja, to wszystko tak na mnie zadziałało, że nie odczepiłem się od tej gry aż niemal do premiery czwórki i nie przez to, że się przesiadłem na czwórkę, tylko po prostu już mi się San Andreas najzwyczajniej w świecie znudził, bo trzeba przyznać, że można grać w grę, no ale ja jak to robiłem przez rok, dwa, no, tylko jeszcze po drodze wiadomo, mody, kody i to wszystko. Oczywiście kody już po przejściu gry, żeby sobie jeszcze raz tam z kodami się pobawić. Oczywiście tak polecam się bawić, bo z kodami to nie ma sensu najmniejszego. No tak więc tak to wyglądało. Te kilka lat zabawy z GTA San Andreas wywarło tak duży na mnie wpływ, że jestem teraz niesamowitym fanem tej właśnie serii i jestem w stanie łyknąć wszystko, co zaserwują, nawet pomimo słabego GTA 4, w którego grałem, nie ukończyłem go, tak muszę się przyznać tutaj bez bicia. No ale ciągle siedzi we mnie ten fenomen tego otwartego świata i tej dowolności. To jest naprawdę coś fantastycznego, bo w dzisiejszych grach, w niektórych oczywiście nie ma co porównywać, ale mamy bardziej taką liniowość, musimy iść tam, gdzie nam wskażą i to wszystko jest takie bardziej sztywne i tak przechodzimy po prostu coś, co już z góry było przewidziane. Dla mnie to jest akurat, no nie mówię, że jest złe, bo gram w wiele gier tego typu, choćby Tomb Raider, który był dla mnie świetną grą. No ale pewnego rodzaju liniowość tam się wkradała, no nie można powiedzieć, że całkowita, bo też można było sobie łazić, eksplorować te skrzyneczki, no ale o czym ja mówię, zresztą Tomb Raidera tutaj o GTA mam prawić. No i GTA.
No i muszę powiedzieć, że San Andreas dla mnie jest chyba najlepszą grą, w jaką kiedykolwiek grałem, już odbiegając od grafiki, odbiegając od tego wszystkiego. Żadna gra nie wywarła na mnie takiego pierwszego wrażenia, jak i później w ciągu rozgrywki. Kompletnie nie miałem okazji do zniechęcenia się. To było fascynujące w swoim rodzaju. Naprawdę, naprawdę, gdyby wypuścili coś podobnego teraz, właśnie GTA 5, gdyby podobne wrażenie na mnie wywarło, no to byłbym bardzo szczęśliwy. Oczywiście trzeba będzie poczekać na premierę na komputery. Ona będzie na pewno, to wam mogę zapewnić, bo chyba Rockstar nie byłby aż tak głupi. Oni mają łeb do marketingu i w ogóle. Zresztą, o czym tu dużo gadać, zawsze się najpierw GTA pojawiało na konsolę, więc PC-ty były w późniejszym czasie, teraz będzie podobnie. No i czekam z wielką niecierpliwością na ten moment, kiedy będę mógł odpalić go na swojej skrzynce. No i prawdopodobnie coś nagrać na YouTube'a. Oczywiście po wcześniejszym, porządnym zapoznaniu się z grą. Nie wiem, czy od razu będę nagrywał, bo będę chciał po prostu się rozkoszować tym wszystkim, bo widzę, że wygląda to na grę bardzo udaną i mam nadzieję, że takową będzie. No i tak, jeszcze taka jedna sprawa, tak nawiązując do samochodów, bo mi wpadła właśnie do głowy. Oczywiście multum jest tych rzeczy, tak jak sklepy z bronią w GTA 5, ale są też salony tuningowe, które muszę przyznać, że są całkiem zacne i przypominają te z GTA San Andreas, bo jak pamiętamy w GTA 4 całkowicie był wymontowany element modyfikacji samochodu, była możliwość przemalowania samochodu i to tylko losowego, czyli tak jak Paint Spray chyba to się nazywało. Tak, chyba tak się nazywało w San Andreas. W każdym razie też tam było losowy lakier, ale był obok tego jeszcze salon tuningowy. Zawsze częściej zaglądałem do tamtego, bo sobie już mogłem ten kolorek ustawić i to wszystko, wiadomo, wybór felg, wybór wydechu, końcówki wydechu, nitro pamiętam, że można było. Było też hydraulika, oczywiście to chyba nie we wszystkich samochodach można było. Pamiętam, że w low riderach, low rider, kurwa, dobra, w każdym razie wiecie, o co mi chodzi. Jakoś tak się to nazywało, teraz już mi się język plącze i to wszystko, wiecie, o co mi chodzi. Była ta misja z hydrauliką. To naprawdę fajnie wyglądało, samochód wtedy siadał na glebie i to było coś fajnego. Mam nadzieję, że takie coś będzie, właśnie taka możliwość obniżania tego wszystkiego, że będzie możliwość totalnego, może nie całkowitego zwieśniaczenia, ale Jakiegoś tam w pewnym stopniu przerobienia wozu pod kątem gracza, żeby mógł sobie to wszystko indywidualnie do siebie przerobić. No bo to jest zawsze bardziej jakoś wciąga w grę, wtedy bardziej się identyfikujemy z tym wozem, choćby nawet, bo z bohaterem zazwyczaj się szybko jakoś identyfikujemy, a z wozem też jakoś tak fajnie mieć ten swój wóz, że to my zrobiliśmy go i w ogóle. Fajna sprawa, fajna sprawa. No i co mogę powiedzieć więcej? Chyba tyle, nie wiem, jeżeli o czymś zapomniałem, no to trudno, taki już jestem. No, chciałem sobie pogadać, w każdym razie GTA 5 gra, moim zdaniem już gra roku. A co wy sądzicie na ten temat? Bardzo chętnie wysłucham waszych opinii, piszcie w komentarzach oczywiście. Możecie napisać w prywatnej wiadomości, jeżeli chcecie coś bardziej pogadać na jakieś tematy, czy to z GTA 5, czy z czegokolwiek innego. No a w każdym razie dzięki za uwagę. Jak się podobało, zostawcie łapkę, zostawcie suba. No i do usłyszenia w następnym odcinku. Dzięki, na razie.